Słynny brytyjski prezenter Jeremy Wade podróżuje po świecie w poszukiwaniu największych i najgroźniejszych ryb świata, rzecznych potworów. Czy w Polsce miałby czego szukać? Zapewne nie tylko wędkarze odpowiedzą, że tak. Wisła, nasza największa rzeka, kryje w sobie niejedną bestię. To rzeka symbol, jest potężna, dzika i skrywa wiele tajemnic. Ale nie tylko w niej, ale także w innych naszych wodach mieszkają prawdziwe rzeczne potwory. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się tym największym i najbardziej drapieżnym. Zapraszam! Zacznijmy od ryby, która jest podłużna i może osiągnąć nawet dwa metry długości. Jeżeli nie wzbudza ona w tobie strachu, wyobraź sobie, że siedzisz sobie wieczorem na ławce przed swoim domem, a tuż obok twojej nogi pełźnie ten obły kształt. Oczywiście ryba nie rzuci ci się do gardła, nie owinie się wokół nogi, ale już sam fakt ujrzenia tych wężowatych ruchów obok siebie na trawniku może zjeżyć włos na głowie. Węgorze w czasie wędrówek potrafią opuszczać zbiorniki wodne i przemieszczać się po wilgotnej trawie i mchu z prędkością trzech kilometrów na godzinę. Oddychają w tym czasie przez skórę. Węgorz to typowy drapieżnik. Prowadzi nocny tryb życia. Jest rybą denną, zjada bezkręgowce oraz nieduże ryby. Chętnie zjada raki, zwłaszcza podczas wylinki, kiedy ich pancerze są miękkie i łatwe do przegryzienia. Co ciekawe, węgorze są toksyczne. Ich krew zawiera ichtiotoksynę podobną do jadu węża, która powoduje u ssaków skurcze mięśni, porażenie pracy serca i płuc, a czasem także krwotok. Jak to możliwe, że jemy węgorze i nic nam nie jest? Zawdzięczamy to zbawiennej obróbce termicznej, która neutralizuje toksynę. Ichtiotoksyna ginie w temperaturze powyżej pięćdziesięciu ośmiu stopni Celsjusza. A zatem węgorz ewidentnie nie nadaje się na sushi. Zdecydowanie zdrowszy jest dobrze wysmażony. Kolejnym rzecznym potworem żyjącym w naszych wodach jest sandacz. Ma wszystko, czego potrzeba do zaliczenia go do tego grona. Rozmiar, ostre zęby i drapieżną naturę. Dorasta do ponad stu centymetrów długości. Gdy osiągnie zaledwie trzy cztery centymetry długości, zaczyna polować na narybek. Po osiągnięciu pięciu do dziesięciu centymetrów długości jest już typowym drapieżnikiem i pozostaje nim przez resztę życia. Na tych nagraniach z akwarium uchwycono jego drapieżną naturę. Sandacz poluje na mniejsze od siebie ryby, ale te największe osobniki są w stanie upolować naprawdę pokaźne ofiary. Wraz ze wzrostem drapieżnika poszerza się zakres jego potencjalnych ofiar.
Sandacz należy do rodziny ryb okoniowatych. Co ciekawe, dobrze widzi nawet po zmroku i lubi polować wieczorem, a nawet w nocy, o czym doskonale wiedzą wędkarze. Pod osłoną nocy sandacze podpływają nawet pod sam brzeg. Oprócz ryb sandacz zjada także płazy, zwłaszcza żaby. Potrafi dość długo gonić ofiarę charakterystycznym zygzakiem. W czasie rozrodu samiec buduje gniazdo, do którego samica składa ikrę. Samiec opiekuje się potem gniazdem i odgania od niego inne ryby. Sandacz powyżej stu centymetrów długości to marzenie niejednego poławiacza rzecznych potworów. Po osiągnięciu takich rozmiarów sandacz wygląda naprawdę groźnie i okazale. Kolejnym rzecznym potworem wód polskich jest szczupak. Ryba, o której powiedziano i napisano chyba już wszystko. Nieformalny król wód. Jest większy od sandacza i może dorastać nawet do stu trzydziestu centymetrów długości. Swoją legendą przebija sandacza. Dlaczego? Odpowiedź na to pytanie wcale nie jest trudna. Już samo porównanie pyska sandacza i szczupaka wyjaśnia, dlaczego szczupak znajduje się wyżej na podium. Szczupak pysk ma większy, szerszy, wygląd groźniejszy, ma także więcej zębów. Całe jego podniebienie usiane jest ostrymi jak szpilki zębami. A im większy osobnik, tym pokaźniejsza jest jego paszcza i więcej w niej zębów. Stąd też tytuł króla zazwyczaj przyznaje się właśnie jemu, szczupakowi. Do tego, jak już wspomniałem, szczupak jest nie tylko większy, ale i masywniejszy od sandacza. Rekord Polski to sandacz o wadze w okolicach piętnastu kilogramów, podczas gdy rekordowy szczupak złowiony w Polsce to ponad dwadzieścia kilogramów wagi. Niektóre źródła podają nawet wagę dwudziestu czterech kilogramów. Technika polowań szczupaka różni się nieco od techniki stosowanej przez sandacza. Szczupak zamiast pogoni za ofiarą preferuje raczej atak z zasadzki. Momentu dogodnego do ataku wyczekuje w ukryciu, najczęściej gdzieś w zaroślach, a gdy potencjalna ofiara znajdzie się w jego zasięgu, atakuje celnym susem. Ofiarę zazwyczaj obraca w pysku głową w kierunku przełyku, a następnie połyka w całości. Głównymi jego ofiarami są ryby, ale poluje także na żaby, a nawet na ptactwo wodne. Stąd też niektóre sztuczne przynęty stosowane na szczupaki przez wędkarzy imitują ptaki. Rzeczywiście szczupak ma w sobie jakąś bliżej nieokreśloną magię. Te jego zęby, ten groźny pysk, ta opływowa sylwetka podobna do strzały czynią z niego nie tylko doskonałego drapieżnika, ale także działają silnie na ludzką wyobraźnię. Wszystkie te cechy razem wzięte sprawiają, że to on, szczupak, jest najczęściej stawiany na pierwszym miejscu na podium wśród najbardziej drapieżnych polskich ryb. Czy słusznie? Czy to jemu należy się korona rzecznych potworów Wisły?
Trzeba przyznać, że szczupak ma praktycznie wszystkie przymioty godne rzecznego potwora. Do pierwszego miejsca na podium brakuje mu jednak godnego potwora, naprawdę dużego, potwornego chciałoby się rzec, rozmiaru. Rozmiaru, który ma sum. Szczupak, nawet ten rekordowy, ze swoimi stu trzydziestoma centymetrami długości i ponad dwudziestoma kilogramami wagi, nie umywa się do suma, prawdziwego giganta polskich wód. W naszych polskich warunkach sumy mogą osiągać ponad dwa i pół metra długości i ponad sto kilogramów wagi. Oto rozmiary godne króla rzecznych potworów. Co prawda sum nie posiada pełnej gracji sylwetki torpedy jak szczupak. Nie ma tej szybkości i zwinności. Porusza się dość leniwie, wijącymi ruchami. Nie ma też ostrych zębów jak szczupak czy sandacz, lecz chropowatą tarkę, która de facto spełnia to samo zadanie co zęby. Pozwala utrzymać w szczękach śliską ofiarę. Mimo to ogromne, bijące na głowę wszystkie inne ryby rozmiary suma sprawiają, że to jemu należy się tytuł największego rzecznego potwora Wisły. To on jest posiadaczem największych w polskich wodach szczęk. Nawet gdybyśmy rozszerzyli nasz konkurs na wszystkie wody słodkie świata, sum europejski mógłby śmiało w nim startować. Należy do światowej czołówki największych ryb słodkowodnych świata. Sum europejski, podobnie jak sandacz, to ryba specjalizująca się w wieczornych i nocnych połowach, przy czym wzrok ma u niego znaczenie drugorzędne. U suma przoduje węch oraz dotyk. Charakterystyczne wąsy czuciowe w pobliżu pyska ryby w połączeniu z węchem pozwalają namierzyć i dopaść ofiarę w głębokiej i mętnej wodzie, nawet w kompletnych ciemnościach. Tak duży pysk pomieści wszystko. Osobniki młodociane początkowo żywią się skorupiakami, larwami oraz wszelkimi robakami. Natomiast starsze osobniki zjadają ryby, żaby, ropuchy, salamandry, a nawet gady, ssaki czy ptaki. Na jednym z wcześniejszych filmów pokazywałem wam sumy polujące nawet na gołębie. W cieplejszych rejonach Europy sumy z reguły osiągają większe rozmiary. Tam sumy znacznie częściej niż u nas przekraczają dwa i pół metra długości. Mimo wszystko u nas także mogą pojawiać się takie olbrzymy. Historyczne zapiski z ubiegłych wieków wspominają o rzekomych sumach złowionych w Dnieprze i Dniestrze ważących trzysta, a nawet czterysta kilogramów. Trudno potwierdzić wiarygodność tych relacji, ale można przypuszczać, że w przeszłości w wodach Europy rzeczywiście żyły sumy większe niż te spotykane dzisiaj.
Rzymski pisarz z przełomu drugiego i trzeciego wieku naszej ery, Elian Klaudiusz, opisuje nawet metody połowu takich rzecznych potworów. Ponoć na hak zakładano duży kawał wątroby, przywiązywano go do mocnej liny i wrzucano w rzeczne odmęty. Końcówka liny przywiązywana była do zaprzęgu z wołami. Gdy ryba połknęła hak, wyciągano ją przy pomocy tych silnych zwierząt pociągowych. Opis ten bez wątpienia robi wrażenie i działa na wyobraźnię. Czy na tym możemy zakończyć ranking rzecznych potworów Wisły? Niekoniecznie. Trzeba tu wspomnieć o jeszcze jednej rybie żyjącej niegdyś w Wiśle. I tu mam nadzieję was zaskoczyć, jeszcze większej niż wspomniany sum europejski, a mianowicie o jesiotrze. Rybę tą, dzięki staraniom reintrodukcyjnym, teoretycznie można także dziś spotkać w polskich wodach. Poza tym zarybia się nią także prywatne akweny. Mimo to generalnie jesiotr w polskiej przyrodzie uznawany jest za gatunek wymarły. Na razie jeszcze nie wiadomo, czy owe starania reintrodukcyjne zakończą się sukcesem i czy wypuszczone ryby zaczną same się rozmnażać. Jednak jeszcze całkiem niedawno jesiotry królowały w Wiśle. Rzeka ta stanowiła jedną z najważniejszych europejskich rzek dla jesiotrów. To tu żyły prawdziwe giganty, a można je było spotkać jeszcze sto lat temu. Gdybyśmy na przełomie wieku dziewiętnastego i dwudziestego robili ranking rzecznych potworów Wisły, to z pewnością to jesiotr zająłby w nim pierwsze miejsce. Kurier Warszawski z wieku dziewiętnastego donosi o gigantycznych jesiotrach sprzedawanych na targach w Warszawie. Wtedy był jeszcze prawdziwy ich dostatek. Ich mięso było tanie, a kawior z jesiotrów ziem polskich wożono nawet na dwór carski w Petersburgu. Największe sztuki miewały ponoć cztery metry długości i kilkaset kilogramów wagi. To były prawdziwe rzeczne potwory. Gdybyśmy nie wytępili jesiotra, nie zanieczyścili wód, nie zbudowali tamy we Włocławku, ten król Wisły wciąż by tu pływał i to on zająłby pierwsze miejsce w naszym rankingu. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.